Drodzy widzowie, ukończyliśmy kolejny rozdział, więc mogę pokazać wam artefakty, jakie udało nam się zdobyć. Jak widzicie, półeczka jest niemalże zapełniona w 100%. Pozostało tylko jedno okienko. Ostatnie trzy artefakty. I one znajdują się oczywiście w ostatnim rozdziale. Tak jest, dla tych, którzy myśleli, że ta seria nigdy się nie skończy. Ona się skończy i to już niebawem, drodzy widzowie. Ponieważ teraz, po wczytaniu gry, rozpoczynamy oficjalnie ostatni rozdział w tej grze. Świat podziemi. Nasz świat podziemi, a pierwszy poziom w tym rozdziale to filary świata podziemi. Nasze cele: połącz ściany snów, aby dostać się do krypty cesarza. No, brzmi tajemniczo. Też mi to nic nie mówi, drodzy widzowie, ale wiem, że mam do zdobycia jakąś maskę. Jakiś artefakt gdzieś tam jest i czeka na odkrycie. Tak więc postaram się go odkryć. Wspólnie. Gramy na ślepo, przypominam. Więc nie wiem, gdzie tu trzeba iść, nie wiem, co tu trzeba zrobić. Wygląda to dosyć tajemniczo. W końcu świat podziemi. Sama nazwa wskazuje, prawdopodobnie znajduje się on, uwaga, uwaga, gdzie? Pod ziemią. Tak jest, brawo, moi widzowie są mądrzy. Okej, no trochę tam przepaść też jest. Mam nadzieję, że nie trzeba będzie skakać. Aha. Co to było? Pułapka? Aha, znowu duchy. Gdzie jest mój bumerang antyduchowy? A, oni to odbijają, dobra. I trzeba normalnie rozwalić, nie pamiętam. Kurde, no. No co jest? Indy, weź walcz jakoś słusznie. Walnij go, tak? Skubanie, dobra, możemy się... Pozbądźmy się najpierw tego, a jeśli zrobiło trudno. Tak na dzień dobry. Wali tego ducha. Jeszcze raz go walnij. A, biały wypuszczał ten mniejszy. Kurde, pierwsza walka na moim rozdziale, ja już prawie nie żyję. Napijmy się. Aha, <laughs> prawie nie żyję. <laughs> Ja już nie żyję, patrzcie. Nie. No nic, fajnie, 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 fajnie zaczęło. Już czuję, że będzie fajny poziom, chyba mój ulubiony nawet. Dobra, pomijamy to dziadostwo i teraz lepszą walkę. Dobra. Bierzemy sobie bumerangi i pierwsze, co musimy zrobić, tak mi się wydaje przynajmniej, to pozbyć się tych pomników. One sporo psują, a potem będziemy walczyć z duchami. Od razu pyk, pyk, dokładnie, patrzcie. Nawet nie zdążył nic zrobić. No i to było to, to był... <laughs> Haha, dwóch naraz. Klucz do sukcesu, proszę bardzo, widzicie? Tak się gra na ślepo, tak się gra już, jak się wie, czego się spodziewać.
Proszę bardzo. <laughs> Indy. Proszę, drodzy widzowie, no to jest profesjonalizm. To jest to. Nawet zdrowia nie straciłem za wiele. Dobra, sukces, sukces, pełen sukces. Aha. Co to są te filary? Co mam z nimi zrobić? Uuu, kręć się. Mhm. No i co, to tak się będzie kręciło w nieskończoność, czy się w końcu zatrzyma i to wszystko padnie? Aha. Aha. Czyli to w nieskończoność nie działa. Dobra. No to rozkręcamy imprezę. I idziemy. Szalala, szalala. Wow, bat trzeba było mieć. O kurde, no. Bym tego nie przewidział. No właśnie, to jest właśnie granie w tej gry na ślepo. No to teraz już przynajmniej wiem, czego się spodziewać. Witajcie ponownie z tego miejsca. Rozkręcamy filary. Dobrze. Teraz mam już bat przygotowany, tak więc spokojnie. Bat w rękę i lecimy. Hop. Sialala, hindi sialala. No i gitarka. Aha. Dobra, kolejna walka. To tym razem bierzemy bumerang. O. O kurde. Nie ma rąk, ale nogami też potrafi. No i co na to? Pyk. Dobra, bumerang ciach, bumerang ciach. Goń go, dobrze. Dobra, żółte rozwalone. Teraz ten biały. Biały potrzebuje dostać dwa razy bumeranga. Okej, o, 4 filary. Ja myślę, że przy 4 filarach trzeba będzie trochę bardziej pomyśleć. Czy dobrą kolejność wybrać, wiecie, żeby najpierw kręcić tym. O, już najbliżej, dobra. Ten odpowiada za dalszy, to nie, ten byłby drugi. Ten za ostatni, no, to będzie na końcu. Pierwszy, to będzie drugi, tak? Dobrze. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Okej, tak zrobimy. To mogę już zacząć sobie. Pierwszy. Okej. Drugi. Trzeci. I czwarty. No może trochę łatwiej to powinien zrobić, ale nie szkodzi. Przecież się uda. Okej, lecimy.
Indy. Indy, Indy, Indy. Nie ma czasu na pierdoły. Okej, okej, Indy, łap się, łap się. <laughs> Złapał się, skubaniec, złapał się. <laughs> Bujaka, bujaka, dobra. Dobra, udało się. Żyję. O nie, ile tego jest? Nie, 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 proszę mnie stąd nie rzucić. Dobra, ciach i ostatni. Wow, proszę mnie stąd nie rzucić, Indy. Dobra. Walnij w te nogi. Nogi mnie kopią. Kurde, Indy, bo znowu zginiesz zaraz, no. No nie, weź te nogi, to rozwalę. Dobra. Aj. Trudny ten poziom jest. Oj, trudny. On chyba nie wyjdzie o 12, coś mi się wydaje. Okej, witam was w tym oto dziwnym miejscu. Podleczyłem się przed walką. Więc teraz powinno się udać. <laughs> Udało się! <laughs> Moje życie tak właśnie wygląda. Dobra, lecimy z tym koksem. Będę trzymał się z dala od krawędzi, może się uda. Zdrowie mam całe. No tak, same nogi mnie kopią. No. Spadaj, dobra. Pyk, pyk. Szybko. Zanim właśnie, zanim opanuję. Dobra, i teraz znowu szybko. A? Szybko się z kluczem. Dobra, ciach, teraz dowalić. Te żółte są mniej ważne, bo on i tak je odnowi ten biały. Więc nakurzamy w białego. No właśnie, nie? Dobra, pyk. Haha, da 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 da. Dobrze, fajnie, chodź tutaj. No i jestem tak daleko, jak jeszcze nigdy nie byłem. Czyli na drugim etapie. Stamtąd zaczynaliśmy, tu jest ten. Musimy dotrzeć tam. Raz, dwa, trzy, cztery, aż pięć będzie na koniec. Czyli z każdym kolejnym coraz więcej. Tutaj, żeby nie spaść, żeby nie spaść. To jak widzę było raz, dwa, trzy, cztery. Tak, tam były trzy, tu były cztery i następny będzie pięć. A to są tylko dwa. Aż dziwne. Który pierwszy? Ten? Nie, akurat ten będzie jako drugi. Tutaj nie ma więcej tych raz i dwa, dobrze. Weźmy sobie, drodzy widzowie, baciora. No tam się długo trzyma. Dziwne, że tu są tylko dwa, no nie? Tam pięć. Dobra, lecimy. Zapisywanie w tej grze byłoby takie piękne. Dobra, ciach. I ciach. Dobra, i lecimy.
To żeśmy polecieli. Oh my god, oh my god, oh my god. Ten odcinek nie wyjdzie nigdy. Witajcie widzowie w moim ulubionym poziomie. Tak naprawdę to jest mój ulubiony poziom. Widzicie? To są te lampy, ja nie wiem. Te lampy są istotne, żeby z tego bata strzelać, no. Dobra, odpalamy znowu bata. Zaczynamy od tej. Teraz ta. No i doleć, Indy, doleć, doleć, doleć. A, dobra, udało się. Szybko, szybko. Baty, nie baty. No dobra, bez batów się obejdzie. Leć, Indy. Kurde, dobra, te baty są jednak niepotrzebne, ale wolałem się upewnić. Aha, ostatni etap. Konfrontacja z bossem. Mam już wprawę. Walczyłem z wami, skubańcy, tyle razy, że już wiem, jak to się robi. Pyk, pyk, pyk. Proszę bardzo. Pyk, pyk. Nie dać mu kopnąć. Widzicie? A? O, dobra, pyk. Żółte. Pozbyć się. Pozbyte i teraz tak. Omijamy kulkę i ładujemy w białego. Sia. Jeszcze raz, jeszcze raz. Śmiało, najpierw niego. Tak jest. Jeszcze raz. <laughs> Hahaha, dobrze. No i teraz tylko te głupie te. A tutaj mogę się wrócić? Tam coś jest? Wygląda jakbym tym. W tych lampach mógł strzelić, ale nie mam ikony. Kurde, tam coś jest? Tutaj nic nie ma. Tu są te. Nie ma nic pod spodem, są te. Noż kurde no. I to wygląda, tam pewnie jest artefakt, no znając życie, no. Ale czemu nie mam tego symbolu, drodzy widzowie, bata? O matko, fortuno i chwało. Bez symbolu bata? Może się uda, no. Nie wiem co robić, bo co z tego, że ukończę poziom, jak nie mam artefaktu? Dobra, walczymy o artefakt. Na 100%! Tak jest! Uhu. Nie, nie to, nie to, nie to, nie to. Czy to się jakieś szybkie. Dobra. Najgorzej, że artefaktu nie widzę. Po co tu przyszedłem? Może trzeba było w ogóle przyjść. Kurde no. Jakaś walka bonusowa? Dobra, nie, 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 nie wysysaj ze mnie niczego. Nie, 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 nie jesteś moją dziewczyną. Dobra, idziemy dalej. Okej, no. I co, może jak go pokonam, to się coś wydarzy. A tu leży artefakt. A tu se leżał.
I'm gonna be a rich man, if I ever get out of this alive.
A, tu se leżał. Dobra, to się myślę, kurde, że go nie widzę, on tutaj jest. Dobra, no to fajnie. Teraz tak, podleczymy się czy nie? Mi się wydaje, że nie będziemy się leczyć, bo koniec planszy już przed nami. Walki żadnej nie ma. Kurde, trochę szkoda byłoby zużyć apteczkę, nie? A jak zaczniemy nowy poziom, będziemy mieć pełne zdrowie, więc wiecie. Dobra, Indy, proszę cię, nie zrób nic głupiego, proszę, nie zrób nic głupiego.
Naciskam wszystkie klawisze bardzo dobrze. Dobrze, udało się. Kurde, ale stres, ale stres. Dobra, 5 tych. No dobra, nie ma co. Po kolei musimy sprawdzić najpierw. Podniosło się drugie, czyli to jest numer 2. O, po kolei. To będzie numer 3. Dobra, szukamy numer 1. O, numer 1. 1, 2, 3. Ok. 4 i 5. To najdalej, tak? Dobra. 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Dobra. Czuję to. Mhm. Dobra, zaczynamy. Wezmę bata. Dobra. Gro. 1, 2, 3, 4, 5. Nadchodzę, nadchodzę! Ku wyjściu! Skończę ten poziom, skończę go. I kim będę? Będę zwycięzcą. Kim będziesz? Będziesz zwycięzcą. Tak jest. Pamiętacie ten filmik? Ja jak przez mgłę. <laughs> Nie spadaj, nie zabijaj się. Niech mi nikt prądu nie wyłączy. Ja, koniec poziomu. Po wielu próbach. Nie każdy wam pokazywałem. Dziękuję.